Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. No i stało się. Meteorolodzy zapowiadają, że to już koniec i już nigdy nie będzie takiego lata. A w każdym razie takiego lata już nie będzie w to lato. Temperatury spadną i będą oscylowały wokół 20 stopni Celsjusza, a im dalej na północ, tym temperatury będą jeszcze niższe i będzie bardziej mokro. Sekretarz generalny NATO i były norweski premier Jens Stoltenberg podkreślił, że sytuacja w Europie jest najgroźniejsza od zakończenia II wojny światowej. W centrum Europy toczy się wojna na pełną skalę i jeżeli nie postawimy się Putinowi, to on potraktuje to jako słabość i zaatakuje kolejne państwo. Podkreślił premier na wczorajszym rozpoczęciu obozu letniego Partii Pracy na wyspie Utoja. Norweski rząd, jak i cały parlament chce opracować pakiet pomocowy mający na celu zażegnanie obecnie kryzysowej sytuacji energetycznej w Norwegii. Pakiet ma być skierowany zarówno dla gospodarstw domowych, jak i przedsiębiorców i ma zawierać m.in. dopłaty do rachunków czy możliwość zakończenia wysyłania energii elektrycznej produkowanej w Norwegii poza jej granice. Opozycja chce, aby te prace zostały przyspieszone, czyli krótko mówiąc, aby przerwa wakacyjna zakończyła się wcześniej. Decyzja na ten temat ma zostać podjęta w poniedziałek 8 sierpnia. A zarówno ja, jak i cała ekipa mojej Norwegii prosimy, abyście wysyłali zdjęcia, swoje zdjęcia z wakacji spędzanych w Norwegii. Gdzie jesteście, co tam robicie i dlaczego jest tak pięknie. Oczywiście najlepsze zdjęcia zostaną opublikowane na naszych socjalach, Facebooku czy Instagramie i właśnie tam możecie je podsyłać. Zapraszam serdecznie. Z niedawno przeprowadzonej ankiety wynika, że bardzo niewielu Norwegów jest przekonanych o tym, że ich służby bezpieczeństwa działają na dobrą rzecz obywateli. Im dalej na północ, tym to zaufanie jeszcze spada. I dla porównania tylko 50% respondentów jest przekonany, że służby bezpieczeństwa policji są godne zaufania. Na północy jest to 38%, a tylko 34% Norwegów ufa Narodowym Służbom Bezpieczeństwa. Dla porównania z ankiety przeprowadzonej w Polsce w roku 2020 wynika, że 48% Polaków ufa policji. W Norwegii nie ma ustawowego przepisu, który nakazuje w toaletach publicznych instalować przewijaki dla dzieci. I z tego właśnie względu dużo norweskich kobiet przewija swoje dzieci na brudnych, oślizgłych i klejących podłogach w toaletach. I z tego właśnie względu ma duże i coraz większe pretensje do norweskiego rządu. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego sobotniego poranka. Tak jak i niedzielnego, poniedziałkowego też. Trzymajcie się, dzięki, cześć.